Całkowite posłuszeństwo wierzącego. Nauczanie domowe. trzeciego sierpnia. Księga Wyjścia, rozdział czterdziesty, wersety od szesnastego do dwudziestego pierwszego i od trzydziestego czwartego do trzydziestego ósmego. Mojżesz wykonał wszystko tak, jak mu to Pan nakazał uczynić. Tak wykonał. Wzniesiono przybytek dnia pierwszego miesiąca pierwszego roku drugiego. Postawił Mojżesz przybytek, założył podstawy, ustawił dach, umieścił poprzeczki oraz ustawił słupy. I tak rozciągnął namiot nad przybytkiem i nakrył go przykryciem namiotu z góry, jak to Pan nakazał Mojżeszowi. Następnie wziął świadectwo i położył je w arce, włożył też drążki do pierścieni arki i przykrył ją z wierzchu przebłagalnią. Wniósł następnie arkę do przybytku i zawiesił zasłonę zakrywającą i okrył nią arkę świadectwa, jak Pan nakazał Mojżeszowi. Wtedy to obłok okrył namiot spotkania, a chwała Pana napełniła przybytek. I nie mógł Mojżesz wejść do namiotu spotkania, bo spoczywał na nim obłok i chwała Pana wypełniała przybytek. Ile razy obłok wznosił się nad przybytkiem, Izraelici wyruszali w drogę, a jeśli obłok nie wznosił się, nie ruszali w drogę aż do dnia uniesienia się obłoku. Obłok bowiem Pana za dnia zakrywał przybytek, a w nocy błyszczał jak ogień na oczach całego domu izraelskiego w czasie całej ich wędrówki. Czytamy, że Mojżesz wykonał wszystko, jak mu Pan nakazał. Ta wierność w wypełnianiu poleceń, w wykonywaniu tego, co zostało mu przekazane, była niesamowita i piękna. Oczywiście już sama w sobie jest dla nas wzorem, ale też w głębszym znaczeniu możemy odkrywać, że posłuszeństwo Mojżesza powodowało większe działanie Boga. I widzimy, że to posłuszeństwo dotyczy zarówno czynów, jak i podróży. Czynów, bo wykonał wszystko według Bożych planów co do budowy namiotu, co do ochrony arki, co do tworzenia miejsca kultu. Ale równocześnie wykonywał wszystko co do przemieszczania się na pustyni według woli Bożej, według tych znaków, które od Boga otrzymywał. Zarówno więc życiowe dokonania, jak i życiowa droga były podporządkowane. Zatem w przypadku Mojżesza zarówno życiowe dokonania, jak i życiowa droga były podporządkowane temu, co Bóg mówi.
Jako wierzący chcemy właśnie naśladować Mojżesza. W jednym i w drugim przypadku. W tym, że nasze czyny, nasze dokonania, nasze sukcesy mają się opierać o jedno, o posłuszeństwo Bogu, o to, żeby robić to, co się Jemu podoba. I wtedy rzeczywiście towarzyszy temu błogosławieństwo, towarzyszy zwiększona obecność Boga. Nasze decyzje również co do powołania, co do kroczenia za Bogiem, co do wykonywania życiowych dzieł związanych z naszą pielgrzymką tutaj na ziemi, to wszystko także powinno być podporządkowane temu, co Bóg mówi. Zawsze decyzje o przemieszczaniu, o zmianach, być może o przeprowadzce, o miejscu pracy powinny być konsultowane z Bogiem. Powinno to oznaczać, ja Boga proszę o jasne sygnały, znaki, podpowiedzi, światło, które mi może pokazać, które może dla mnie być jasnym sygnałem. W momencie, w którym Mojżesz zdecydował się na taki sposób, te Boże znaki, te Boże słowa, te Boże sygnały były czymś naturalnym, oczywistym, były czymś, co Mojżesz po prostu otrzymywał, rozpoznawał i realizował. Prośmy, by w nas też było tyle wiary, tyle ufności, ale też tyle zaufania do Pana Boga, by tak właśnie te proste znaki, czytelne Boże słowa odnosić do siebie i je realizować w swoim życiu. Zadanie dla Ciebie na dziś. Wykonaj coś, co odłożyłeś być może na później, a powinieneś to zrobić, bo Bóg Ci o tym już kiedyś powiedział, bo Bóg Cię do tego wezwał, zaprosił. Zrób to. Niech to będzie realizacja Bożego Słowa i Bożego zadania. Niech Ci w tym błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.